Jak wy tak zaparkowaliście, to nie ma jak przejść. To jest kurwa policja czy szkoła parkowania na złość ludziom?
Kontrola się skończyła. Policja pojechała, a człowiek siedzi dalej i myśli, co ja kurwa właśnie przeżyłam. Jak widzę niebieskie światła w nocy, to nie wiem, czy to policja, czy już moje nerwy robią sobie jaja. W dzień policja pyta. W nocy człowiek sam się boi, co zaraz usłyszy. W nocy nawet zwykłe dobry wieczór brzmi jak no to mamy przechlapane. W nocy policja odjeżdża, a myśli zostają. I myślisz sobie, co ja kurwa mam jeszcze dziś przeżyć. W nocy minuta z policją trwa dłużej niż cały dzień bez nich. Jak w nocy słyszysz kroki, to nie pytasz kto, tylko myślisz, o cholera, oby nie do mnie. W nocy człowiek oddycha ciszej, bo nawet oddech wydaje się podejrzany, jak stoi policja. Jak już wszystko się skończy, noc wraca do normy. Tylko człowiek jeszcze długo nie może zasnąć, bo nerwy, kurwa, nie mają zegarka. Serce w nocy bije głośniej. Zwłaszcza jak policja stoi blisko i myślisz, no to pięknie, kurwa. W nocy dokumenty ważą więcej. Nie papierem, tylko stresem jak cholera. W nocy nawet telefon leży ciszej, bo człowiek się boi, że jeszcze ktoś zadzwoni i znów będzie kurwa nie spać. Policja pojechała, noc została, a człowiek siedzi i myśli, ja pierdolę, to dopiero środa. Ręce masz spokojne, twarz też, tylko w środku wszystko lata jak pojebane. Najgorsze nie jest pytanie, najgorsza jest cisza po nim. Wtedy wiesz, że jest kurwa poważnie.